Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Time for Business TV i dzisiaj postanowiłam Wam powiedzieć o tym, jak się przygotować do rozmowy kwalifikacyjnej, jakich błędów nie popełniać w procesie rekrutacji, ponieważ mam ogromne doświadczenie osoby rekrutującej i czasami jak widzę takie kwiatki, takie dziwne sytuacje, które mnie naprawdę zaczynają zastanawiać, dlaczego ludzie robią takie błędy, postanowiłam zrobić odcinek. Pierwsza taka rzecz, którą się chciałam zająć, to jest stosunek do osoby, która Cię rekrutuje, tak? Jeżeli jesteś zestresowana, zestresowany, to jest naturalne, natomiast czasami się to przejawia albo w takim wycofaniu, albo w jakimś takim, albo w aroganckim zachowaniu. Więc jeżeli jesteś arogancka albo arogancki na rozmowie kwalifikacyjnej, może to być w wyniku stresu. Zapomnij o tym, że dostaniesz tą pracę, ponieważ nikt nie zatrudni kogoś, kto się niegrzecznie zachowuje. Ja miałam parę razy takie sytuacje, że na pytanie, co pani robiła, dlaczego pani wybrała tą firmę, ludzie nie znając odpowiedzi zaczynają atakować, tak? Więc tak naprawdę pierwsza rzecz, nie można być aroganckim, a druga rzecz, trzeba być przygotowanym. Jak można aplikować do biznesu, do firmy, gdzie nie wiesz, czym się ta firma zajmuje? Często mi się zdarza, że dzwonię do ludzi, a ktoś mi mówi, proszę mi przypomnieć tą aplikację, tak? Proszę mi przypomnieć tą ofertę, albo nazwa firmy mi nic nie mówi. To w tym momencie mam ochotę odłożyć słuchawkę, bo jeżeli ktoś aplikuje do firmy, której nie zna, no to co będzie dalej? Tak? Ja sprawdzam tą determinację i tą chęć nauki i chęć tak naprawdę bycia gotowym, żeby podjąć tą pracę. Czyli jeżeli się wybierasz na rozmowę kwalifikacyjną, absolutnie, ale minimum musisz wejść na stronę tej firmy, zobaczyć, jaką ma wizję, czym się zajmuje, o tym musisz się dowiedzieć tak naprawdę, ile lat jest na rynku, co jest cechą charakterystyczną tej firmy, bo ludzie czekają na to, ci, którzy rekrutują, czekają na osobę, na partnera, z którą będą rozmawiały o konkretach, na partnera, który jest dobrze przygotowany. Następnym błędem, który często jest popełniany przy rozmowie kwalifikacyjnej, to jest nieumiejętność odpowiedzenia na pytanie, ile pan, pani chciałaby zarabiać. Czasami widzę taki popłoch w oczach. Nie wiem. No jak, kto to ma wiedzieć? Ja czy ty? Ty musisz wiedzieć, ile chcesz zarabiać. I rekomenduję przygotowanie się do dwóch takich poziomów wynagrodzenia, czyli w trakcie okresu próbnego chciałabym zarabiać tyle i tyle, po okresie próbnym chciałabym zarabiać tyle i tyle. Albo moje minimalne wynagrodzenie to jest takie i takie. Warto omówić wszystkie szczegóły, jakie są Wasze oczekiwania i wypytać pracodawcę, w jakiej formie się z Wami rozlicza, jak to wygląda. Przedyskutować wszystkie rzeczy, które są bardzo istotne w perspektywie pracy u danej osoby, czy w perspektywie pracy w danej firmie. Następnym takim częstym problemem w trakcie rekrutacji jest Brak pokazania determinacji, tak? My, pracodawcy, chcemy zatrudniać ludzi zdeterminowanych. I ty, pracowniku aplikujący, musisz nam pokazać, że jesteś zdeterminowany albo zdeterminowana, żeby znaleźć tą pracę. Jeżeli pada pytanie o kompetencje i pytam się osoby, czy umie to robić, czy ma doświadczenie i nie masz, a pozostałe rzeczy, o których rozmawiałyśmy, jesteś gotowa to zrobić, miałaś doświadczenie, to pokaż swoją determinację. Powiedz, że bardzo chętnie się tego nauczysz, i podaj fakty, że do tej pory nie umiałam tego czy tego i szybko się tego nauczyłam, wykorzystując takie i takie narzędzia lub dostęp do informacji. To mi pokazuje, że ty umiesz się uczyć, jesteś zdeterminowana i bardzo ci na pracy zależy. Bo pracodawca, który zatrudnia przyszłego pracownika, chce zobaczyć determinację, chce zobaczyć partnera, chce zobaczyć partnera dobrze przygotowanego i człowieka, który wie, po co tu przyszedł, a nie marnuje jego czas. Bardzo często, a nawet zawsze pojawiającym się pytaniem jest pytanie, dlaczego pan, pani nie pracuje już w danej firmie poprzedniej lub zrezygnowała, jaki był powód. No i teraz trudna rzecz. Jak powiedzieć o tym, że na przykład pracodawca był nieuczciwy albo sytuacja w firmie była niefajna, bo przecież nie mówi się źle o pracodawcy poprzednim, tak? Ja rekomenduję opierać się na faktach, nie kłamać, bo cokolwiek byś nie powiedziała, mogłabyś powiedzieć, nie chcę na ten temat rozmawiać, co wzbudzi moje podejrzenia. Przemyślcie to, jak idziecie na rozmowę kwalifikacyjną, co powiem, tak? Czy jestem do tego przygotowana? Więc opierajcie się na faktach. Jeżeli fakty były takie, że była zła atmosfera pracy i przez to zrezygnowałaś, powiedz o tym, ale nie ciągnij tematu, nie mów źle o swoim pracodawcy, jeżeli nie musisz, ponieważ to budzi pewne emocje, podejrzenia, wątpliwości. To jest nam absolutnie niepotrzebne w rozmowie kwalifikacyjnej. Skupmy się na faktach. Przygotujcie się też, dziewczyny, do odpowiedzi na pytania, dlaczego chce Pani u nas pracować. Jeżeli ja słyszę, że a nie mam konceptu na siebie albo to by była dobra firma na początek, to ja nie chcę z taką osobą rozmawiać. Ja chcę wiedzieć, że osoby, które u mnie się zatrudniają, znają firmę to raz, a dwa, są przekonane, że to jest fajne miejsce do pracy i chcą tu pracować. Oczywiście to możesz mieć pewne założenia swoje w głowie, natomiast wydaje mi się, że powiedzenie czegoś, że ponieważ nie mam innej koncepcji albo to jest dobre na początek, to źle brzmi. Także to jest następne pytanie, do którego się powinniście przygotować. Ważne jest też, żebyście umiały mówić dobrze o sobie, natomiast nie przechwalały się. To wracam do tego bycia aroganckim, tak? Czyli jakie mam kompetencje, opieraj się na faktach, bo ja słyszę często, że dzięki mnie poprzednia firma nie zbankrutowała albo rozwinęłam jakiś biznes do rozmiarów nie wiadomo jakich. Ale jak pogrzebię trochę, to się okazuje, że tak wcale nie wygląda. To nie jest prawda. Więc tak naprawdę opierajcie się na faktach, ale mówcie o sobie dobrze, ale to wszystko musi być zbalansowane. Bądźcie przygotowane do pytania na temat referencji. I teraz jak to możecie zrobić? Jeżeli opuszczacie jakieś miejsce pracy, zapytajcie, czy ktoś Wam wystawi referencję, albo czy osoba, która będzie Cię w przyszłości chciała zatrudnić, może zadzwonić do poprzedniego Twojego pracodawcy i zapytać o Twoje referencje. Ja zawsze pytam, bo to jest też dla mnie taki papierek lakmusowy. Jak jest panika, To zaczynam też mieć obawy, czy coś tam jest nie halo, tak? Czy coś tam ta osoba nie przeskrobała, albo może nie fajnie się pożegnała z poprzednim pracodawcą. I zawsze dobrze żegnajcie się z firmami. Na tym powinno zależeć i byłemu pracodawcy, ale również Wam, bo opinia jest, opinia będzie, zostanie po Was. Trzymam za Was kciuki, przygotowujcie się do rozmowy kwalifikacyjnej i go! Na pewno fajną robotę dostaniecie. Pa, cześć!